Dzień dobry Państwu, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, to naprawdę miło oglądać jest, jak mm, Nawrocki wyje do marszałka Czarzastego. Bo oni wszyscy myśleli, że będą tak punktować, bić Koalicję Obywatelską, będą robić wrzutki różnych ustaw destabilizujących budżet, destabilizujących prawo państwo i w ten sposób szybko przejmą władzę. Powiem Państwu, że gdyby marszałek Czarzasty był najpierw zamiast marszałek Hołownia na stanowisku marszałka Sejmu, spodziewam się, że Czarzasty nie zgodziłby się na to, żeby zaprzysiąc Nawrockiego wtedy, kiedy ta właściwa Izba Sądu Najwyższego, legalna, nie zatwierdziła wyborów prezydenckich. Byłoby zupełnie inaczej. No i teraz Nawrocki, który wcześniej przecież sam no, dokonał <laughs> rzeczy niebywałej, to powiedział, że wszystkie ustawy mają być z nim konsultowane. To znaczy, oczywiście inicjatywa ustawodawcza również jest w kompetencjach prezydenta, ale jeżeli chodzi o inicjatywę ustawodawczą w parlamencie, no to nie ma takiej konieczności, żeby wszystkie ustawy, które zanim zaczną być procedowane, były uzgadniane z kancelarią prezydenta czy z prezydentem. On wyraźnie powiedział, że jeżeli ustawy, które mają być zgłaszane w Sejmie, nie będą z nim konsultowane, to on będzie je wetował. To jest coś, szanowni Państwo, niebywałego, bo ten człowiek praktycznie przyznał się, że będzie łamał konstytucję. On nie ma takich, takich praw i nie może tego, nie może tego robić, żeby w ten sposób przymuszać, nie wiem, koła poselskie, partie polityczne, czy tych, którzy mają inicjatywę ustawodawczą, przymuszać do tego, żeby wszystko z nim konsultowali. Żeby być takim filtrem, być takim hamulcem w, w Sejmie. Zamiast Sejmu przejąć de facto rolę Sejmu. No i teraz, kiedy Czarzasty <laughs> pokazał mu, że praktycznie Nawrocki nic nie może, kiedy otrzymuje Bardzo proste sygnały, że no nie może sobie wzywać szefów służb specjalnych. Za chwilę już dokładnie będzie wiedział, że nie może sobie, że tak powiem, dyrygować również generałami, wojskiem. On zachował się w ten sposób, że chciał powiedzieć, to nic nie będzie, tak, że na nic się nie będzie zgadzał. Pamiętacie Państwo, nie podpisał tej nominacji dla sędziów. Tam byli różni sędziowie i ci mianowani przez tą K R S, już tą nową, tą Zbigniewa Ziobry, tak jak my to określamy. I, i ci sędziowie z dłuższym stażem, on po prostu tak en bloc powiedział, że nie. I powiedział, że nie będzie podpisywał żadnych, żadnych sędziów, nie będzie, nie będzie tego, tego robił, dopóki mm, nie będzie z nim uzgodnień. No widzicie Państwo, marszałek Czarzasty powiedział wyraźnie i po prostu stwierdził, tak jak, tak jak jest zapisane w Konstytucji, że prezydent reprezentuje, rząd rządzi. Tak samo mówił Nawrocki odnośnie mianowania ambasadorów. Nawrocki powiedział, że ktokolwiek otrzyma propozycję, czy chciałby być ambasadorem i nie zgłosi się do niego w związku z tą propozycją na konsultację, to on go nie, nie, nie wyrazi zgody na to i on nie podpisze tego. Rozumiecie Państwo? <laughs> No. Cała ta procedura ma się zaczynać wszędzie u Nawrockiego. No to są jakieś kpiny. To jest takie uzurpowanie sobie prawa, które jest nienależne. On po prostu bardzo szybko chciał w Polsce wprowadzić ustrój prezydencki, no, którego w Polsce nie ma. On się zapatrzył na Donalda Trumpa, który ma takie prawo i taki ustrój prezydencki panuje w Stanach Zjednoczonych. W Polsce nie. I marszałek Czarzasty podjął taką dyskusję, polemikę z Nawrockim i Nawrocki, tak łagodnie mówiąc, zaczął wyć. Czytamy. Karol Nawrocki apeluje do Włodzimierza Czarzastego. Ruszył licznik. Na stronie Kancelarii Prezydenta R P pojawiła się lista prezydenckich, prezydenckich inicjatyw ustawodawczych, które czekają na rozpatrzenie w Sejmie, z sugestią, że mamy do czynienia z sejmową zamrażarką. Szanowni Państwo, Latami funkcjonowała sejmowa zamrażarka w czasach PiSu. I pan marszałek Kuchciński i pamiętacie państwo te, te nie wiem, trzydziestosekundowe dawanie czasu na wypowiedzi, czy te głosowania w nocy, czy wyłączanie mikrofonu, czy później te głosowanie w tej sali kolumnowej i niedopuszczanie innych posłów. Przecież to wszystko pamiętamy dokładnie. Pamiętamy panią marszałek Witek z tą słynną reasumpcją, kiedy głosowanie nie poszło tak, jakby im się wydawało, bo albo Kukiz i, i jego posłowie się pomylili, albo mieli inne zdanie. Pani marszałek Witek zrobiła reasumpcję, on został zawołany do takiego czarnego pokoiku, wrócił i zagłosował jak trzeba. Zresztą wtedy pani marszałek Witek była uprzejma powiedzieć, że ona już ma opinię prawników i dopasowała do tego jakieś opinie, które były zupełnie nieprzystające do tego, o czym tutaj mówiono. I Nawrocki, który był pewien, że tymi swoimi działaniami będzie destabilizował państwo, został zatrzymany. No i teraz mówi dalej tak. W komunikacie zaznaczono, że rządzący krytykują stosowanie weta przez prezydenta, podczas gdy jednocześnie własnym wetem objęli sto procent jego projektów. Szanowni Państwo, to nie jest tak, że objęto sto procent jego projektów, ale jak pamiętacie, jeszcze marszałek Hołownia mówił, że odsyła niektóre projekty do kancelarii prezydenta, ponieważ no, one są, nie spełniają wymogów formalnych. No, ci jego prawnicy okazali się niezbyt mocni i ta jego ławka jest bardzo krótka i nawet no, nie potrafili napisać ustawy i jej tak złożyć, żeby to było zgodne z procedurami. I Hołownia, który, którego nie można posądzać absolutnie o to, że on nie sprzyja Nawrockiemu, odesłał mu to. No odesłał mu, nie miał czego zrobić. I teraz, kiedy przyszedł marszałek Czarzasty, przyszedł minister Siwiec, jak to się mówi, skończyły się żarty, zaczęły się schody. I dzieje się tak. Marszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty, który niedawno zastąpił w tej funkcji lidera Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołownię, w emitowanym w ubiegły piątek orędziu zapowiedział, że będzie stosował marszałkowskie weto wobec szkodliwych projektów legislacyjnych służących populizmowi i rozregulowaniu zasad funkcjonowania państwa. I on, wiecie państwo, no Nawrocki zawył, no bo to nagle, no ale jak, ale dlaczego? No dlatego, no, tak jak wy robicie, a tutaj jest to oczywiste, że nie wolno rozwalić państwa.
Że wy macie jakieś utopijne pomysły mm, tylko po to, żeby jak najszybciej przejąć władzę. No to wiadomo, że Nawrocki w ogóle nie współpracuje z rządem i podpisuje, podpisuje ustawy już te, które, które musi. Czarzasty podkreślił, że polityczny problem tkwi nie w przepisach konstytucyjnych, tylko działaniach środowisk, które chcą zasady konstytucyjnie łamać. Te zasady są proste. Prezydent reprezentuje, rząd rządzi, zaznaczył. Zapowiedział też, że podpi- postawi tamę w każdym prośbom wprowadzania innego modelu niż ten, który obywatele Polski umówili się w referendum konstytucyjnym w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Umów trzeba dotrzymywać. Polska historia pokazuje, że nasz naród nie akceptuje modelu rządów, w którym cała władza skupia się w rękach jednego człowieka. W komunikacie zamieszczonym w piątek na, na stronie K P R P wskazano, że w orędziu inauguracyjnym prezydent Karol Nawrocki zapowiedział budowę Polski suwerennej, bezpiecznej, praworządnej i normalnej, Polski dobrobytu oraz odważnych, wielkich inwestycji. Jak podkreślono, tę wizję prezydent realizuje między innymi poprzez kierowanie do Sejmu inicjatyw ustawodawczych. Według Kancelarii Prezydenta są one często odpowiedzią na problemy, wobec których rząd nie potrafi zaproponować rozwiązań. Wiecie Państwo, tak, ale jeszcze raz, rząd rządzi, a prezydent reprezentuje. I Nawrocki nie może przejmować tej funkcji, a to jego podejście do tego, jak to ma wyglądać, świadczą te no, szantaże, bo tego inaczej nie można określić, chociażby ukaranie stu trzydziestu sześciu kandydatów na pierwszy stopień oficerski, których Nawrocki nie podpisał, odesłał, czy ludzi, którzy ze służb specjalnych, którzy mieli być odznaczeni no, za działania i za wyniki w, no, w obronie Polski. Tak to trzeba określić. Ja, mimo tego, że jestem bardzo krytycznie nastawiony do, do tego, że pan Siemoniak absolutnie nie zreformował służb po rządach PiSu, no to <laughs> jestem ostatni, który może tych ludzi tak en bloc potępiać i nie przyznać im tego, że ciężko pracują, bo większość tych funkcjonariuszy ciężko pracuje. Ciężko pracuje i nie, nie, nie wikła się w te ich układy, układziki, czy kultywowanie złodziejstwa PiSu, bo tak też jest. I szanowni Państwo, Nawrocki nawet powiedział, że są tam oficerowie, którzy byli uczestnikami sprawdzania jego możliwości uzyskania wyższego certyfikatu bezpieczeństwa wtedy, kiedy kandydował, kiedy miał być prezesem I P N. No wie Państwo, to, że, i to, że ci oficerowie napisali prawdę, to on wyraźnie pokazuje, że on się na to nie zgadza, że on będzie ich za to jakoś się dla nich odegra. Po pierwsze, to jest takie niskie i małe, a po drugie, no nie ma prawa urzędnik państwowy w ten sposób działać i blokować działania państwa. To odpowiedział mu w sposób normalny, zgodny z prawem. Jeżeli te ustawy, które on zgłasza, są albo niemerytoryczne, albo mają powodować destabilizację państwa, no to on zgodnie z prawem je wetuje. I tyle. Czekamy, szanowni państwo, kiedy będzie już normalny Trybunał Konstytucyjny, kiedy będzie większość już niekwestionowana, nie taka jak to utworzył Trybunał pani Julii Przyłębskiej. I w zasadzie wtedy już te wszystkie działania PiSu jedno po drugim zostanie rozbrojone. Nawrocki ze swoim prawem weta będzie miał duży problem, bo będzie musiał zdać się na ocenę Trybunału, który nie będzie Trybunałem pisowskim, będzie Trybunałem bezstronnym. I, i to już praktycznie odbiera im te wszystkie możliwości zrobienia nam krzywdy. Nam, Polakom, którzy w większości głosowali za koalicją piętnastego października, a ilu ludzi głosowało za Nawrockim, że ma ten mandat konstytucyjny, tak naprawdę nie wiemy, bo tutaj te wybory nie zostały zatwierdzone przez właściwą Izbę Sądu Najwyższego, co jest wymogiem konstytucyjnym. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.